Mykotoksyny. Ukryte zagrożenie w kawie i produktach sypkich. Czy wiesz, że Twoja kawa i ulubione produkty sypkie mogą zawierać pleśń? Zostań do końca, dowiesz się, jak się przed tym chronić. A teraz zostaw polubienie, zostaw komentarz i obserwację. Czym są mykotoksyny? Mykotoksyny to toksyczne substancje produkowane przez pleśnie. Znajdują się w kawie, przyprawach, orzechach czy mące. Wszędzie tam, gdzie wilgoć mogła wejść w grę. Jak dostają się do żywności? Powstają podczas złego przechowywania i już na etapie produkcji. Wilgoć i brak wentylacji to idealne warunki dla pleśni. Problem zaczyna się już tam, gdzie wytwarzane są tego typu produkty. Czy pleśń wpływa na zdrowie? Już nawet małe dawki mykotoksyn mogą obciążyć wątrobę, nerki i układ odpornościowy. Mogą też powodować przewlekłe zmęczenie i problemy trawienne. Jak unikać mykotoksyn w kawie i produktach sypkich? Kupuj produkty od sprawdzonych producentów. Wybieraj kawę z certyfikatem, bez mykotoksyn. Lepsza jakość to mniejsze ryzyko pleśni. Przechowuj produkty w suchych, szczelnych pojemnikach. Ostatni, najważniejszy fakt. Możesz coś z tym zrobić. Zawsze sprawdzaj datę ważności, zapach produktu. Jeśli coś pachnie dziwnie lub wygląda podejrzanie, lepiej wyrzuć niż ryzykować swoje zdrowie. Wiedzieliście o tym? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli masz jakieś sposoby przechowywania żywności, napisz o tym również. Obserwuj mnie po więcej ciekawych treści.